Cześć, mam na imię Gaja. W dzisiejszym tutorialu pokażę Wam, jak w prosty sposób narysować fryzury dziewczynek. Będą loki, będą długie włosy, krótkie, grzywki, kitki, koczki i co sobie i warkocze. Potrzebne nam dzisiaj będą proste rzeczy. Biała kartka, naostrzony ołówek, gumka i pisak do poprawiania konturów.
Każda fryzura potrzebuje modelki, także zaczynamy od głowy. Pisakiem obrysowujemy dolną część głowy, półkoliście górną część, uszy, brwi i nos. I oczywiście bardzo ozdobne kreskówkowe oczy. Tę część zaczynamy ołówkiem, żeby później poprawiać całość czarnym pisakiem, gdzie dorysujemy włosy. Dokładnie opowiadam, jak narysować twarz w poprzednim filmie z serii zajęcia online Rysowanie człowieka. Jeżeli chcecie, żeby wasza dziewczyna miała makijaż albo bardziej urocze takie spojrzenie, możecie dorysować rzęsy. Pierwsza fryzura, którą chcę tutaj Wam pokazać, to będzie wysoko spięty koczek. Zaczynamy od środka czoła, nad linią brwi. Kreseczki im bliżej uszu, tym będą krótsze. Na czubku głowy rysujemy gumkę i owalny lub okrągły kok. W koku możecie też narysować kilka pasm włosów za pomocą zakrzywionych linii. Następna fryzura będzie grzywką z dwoma kitkami. Zaczynamy od linii nad uszami. Po łuku rysujemy linię, co jakiś czas robiąc ząbek od wewnątrz. Pamiętajcie, że już nie widać brwi, bo grzywka je zasłania. Na czubku lub na środku głowy zaczynamy nasze kitki.
które będą zachodziły aż na podbródek. Każdą z kitek zakończamy dowolną ozdobą. Ja wybrałam kokardki. Aby zakończyć spięte włosy, narysujcie trójkąt. Czas na kolejną fryzurę. Na samym czubku głowy zaznaczamy przedziałek na środku i rysujemy dwa pasma włosów nachodzące lekko na brwi i kończące się nad uszami. Następnie rysujemy linię. Każdą zaczynamy od przedziałka, a kończymy przy uchu. Uważajcie, żeby nie krzyżowały się ani nie stykały. Rysujemy dwie skośne linie po lewej i dwie po prawej. Od ucha w stronę ramion. Zygzakowato lub prostą linią zaznacz granicę długości włosów. Tak jak od przedziałka były linie, tak samo są one poniżej buzi. Przy włosach możesz narysować spinkę do ozdoby. Dekoracja jest totalnie dowolna. Ja wybrałam czarne, proste spinki. Kolejna fryzura. Znów zaczynam od grzywki, idącej półkoliście nad zasłoniętymi brwiami. Pamiętajcie o charakterystycznych dla grzywki ząbkach. Obrysowujemy górną granicę głowy i po dwóch stronach rysujemy gumki w kształcie kulek oraz dwie kiteczki. Przed uszami możemy dodać kilka luźnych pasm włosów. Teraz fryzura ze spiętym luźno koczkiem na czubku głowy i częściowo rozpuszczonymi włosami. Obrysowujemy od ucha do ucha górną część głowy. Rysujemy pojedyncze włoski zbiegające się na czubku. W miejscu zbiegu włosów mamy kitkę, kuleczkę i falejąco opadające pasmo włosów w prawą i w lewą stronę. Część rozpuszczonych włosów pod uszami i za szyją rysujemy prostymi liniami spływającymi w dół.
Długość zakańczamy zygzakiem lub prostą linią. Możemy przy uszach puścić takie pasemka. Teraz tworzymy lokowane, rozpuszczone włosy. Półkolistym szlaczkiem obrysowujemy górną część głowy od ucha do ucha. Powtarzamy tę czynność poniżej, tworząc takie fale lub baranka. Trzeci raz pilnujemy miejsca przedziałka, bo nasze loczki będą od przedziałka do uszu rozchodzić się na boki nad brwiami. Teraz w ten sam sposób będziemy rysowali dolną część włosów. Teraz będzie dziewczyna w czapce. Zaczynamy od pasa nad oczami, od ucha do ucha. Uszy są zasłonięte, schowane pod czapką. Dzielimy pas pionowymi liniami. Górnej krawędzi głowy nie zarysowujemy do końca. Zostawiamy przerwę na środku i z boku. Potem czas na dalszą część czapki z pomponikiem. Robimy taką przekrzywioną górkę. I na końcu rysujemy przekrzywiony pomponik. Między każdym kwadracikiem z czapki na czole rysujemy linię, którą ciągniemy aż do pomponika. Na koniec potrzebujemy szalika, może być w paski. Jeżeli chcemy, żeby dziewczyna miała rozpuszczone włosy, należy je spod czapki wypuścić. Kilka pojedynczych pasemek włosów na środku doda uroku. Jeżeli mamy ochotę, możemy troszeczkę dodać faktur na naszym szaliku. Aby zagęścić włosy, możemy dodać kilka pionowych linii pionowych.
Ostatni będzie warkocz. Nie jest trudny, o ile opanuje się kolejność pasm. Zaczniemy od czubka głowy. Tutaj mogą być przykłady jak z poprzednich filmików, czyli grzywka lub przedziałek na środku. Ja wybrałam przedziałek na środku. Od czubka do ucha na bok. Planujemy, gdzie ma być warkocz i w tym miejscu tworzymy zygzak. Następnie od każdego punktu zagięcia zygzaka rysujemy pasmo warkocza. Każde pasmo kończymy lekko za wybrzuszeniem pasma powyżej. W jaki sposób upniecie warkocz, to już Wasza decyzja. Może być to ozdobna gumka lub kokarda.
Jeżeli podobał Wam się filmik, dajcie lajka i napiszcie w komentarzu, czego chcielibyście się jeszcze nauczyć. Cześć!